Dzień dobry Państwu, nazywam się Roman Komi, jestem radcą prawnym. Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Prawo na co dzień. Gościem programu jest pani adwokat Katarzyna Wróbel-Koczyłab. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tym razem będziemy, chcemy Państwu przeka- przekazać pewną wiedzę o dziedziczeniu testamentowym. Tak? Najkrócej chcemy omówić, jakie są te rodzaje testamentów, jakie mogą powstać niebezpieczeństwa w przypadku próby przeprowadzenia postępowania z testamentu i jak możemy ewentualnie, znaczy jakimi możemy spotkać się sytuacjami w postępowaniu testamentowym, próbami obalenia testamentu. Przynajmniej te najbardziej typowe opowiemy Państwu.
Tak, dokładnie tak. Więc cóż, no, zaczynając w ogóle e, od tego, cóż to jest ten testament. No, testament to jest e, rozporządzenie, rozrządzenie woli danej osoby na wypadek śmierci. E, wbrew obiegowej opinii e, nie można w jednym testamencie, nie mogą e, oświadczyć swojej woli dwie osoby. Każdy musi swój testament napisać, jeżeli ma taką wolę, aby, e, aby majątek po nim został, e, został w taki, a nie inny sposób.
Aby testament był skuteczny.
Tak, dokładnie tak. E, więc cóż, jakie mamy rodzaje testamentów? Pierwszy rodzaj testamentu, czyli testament notarialny, to jest testament, który sporządza się u notariusza. E, no i taka osoba, która się stawia u notariusza ze swoim dowodem osobistym, tak, notariusz sprawdza, czy faktycznie siedząca przed nim osoba jest tą osobą, za którą się podaje, spisuje jej ostatnią wolę, no i upewnia się przy tym, czy osoba ta wie, co czyni. Ten taki testament jest zdeponowany u notariusza, który w odpowiednim momencie, czyli po śmierci spadkodawcy, przesyła go do odpowiedniego sądu. Kolejna forma testamentu, czyli testament odręczny, tak? Jest to testament napisany osobiście przez spadkodawcę, który może być przechowywany przez samego spadkodawcę albo może być przekazany innej, innej osobie.
Jaka jeszcze inna forma testamentu? Testament ustny. Taki testament musi być sporządzony przy obawie rychłej śmierci w obecności co najmniej trzech świadków, z takim zaznaczeniem, że żaden z tych świadków, którzy słuchają treści ostatniej woli spadkodawcy, nie może uzyskać e, przysporzenia e, z tegoż testamentu. Tak? Jeżeli tutaj mamy więcej świadków e, testamentu, e, a na czyjąś e, rzecz tutaj przysporzenie zostaje dokonane jednego z tych świadków, no to testament w tym zakresie jest nieważny, w pozostałym zakresie pozostaje, pozostaje ważny. Taką jeszcze, in, jeszcze innym rodzajem testamentu, tutaj w tym momencie chyba nie, niezbyt popularnego i dość rzadko używanego, jest testament, który składa się na kapitana polskiego statku, na, na ręce kapitana polskiego statku morskiego lub powietrznego w obecności dwóch świadków.
Na ręce.
Tutaj też taka, taka osoba musi mieć obawę, musi pozostawać w obawie swojej rychłej śmierci. No i tutaj mówię o tym, że ten testament rzadko, taka forma testamentu rzadko jest używana z tego względu, że obecnie pod polską banderą pływają w zasadzie chyba w tym momencie jedynie promy po Bałtyku, które są z reguły w zasięgu helikopterów. A jeżeli mówimy o polskich
Statka powietrznych.
statkach powietrznych, tak, no to z reguły jeżeli coś się dzieje na pokładzie, no to pilot z reguły awaryjnie ląduje na najbliższym lotnisku, więc osoba, która gorzej się poczuje, z reguły tą pomoc raczej ma zapewnioną. Tak? No w skrajnych przypadkach, w skrajnych przypadkach taką, taka pomoc nie dociera na czas, no ale też umówmy się, często jest tak, że osoba, która gorzej się poczuje, w zasadzie nie myśli o tym, żeby, żeby w tym momencie składać na ręce kapitana w obecności dwóch świadków swoją, swoją ostatnią wolę. Stąd też mówię o tym, że ta forma testamentu jest rzadko używana. No ale jeżeli chodzi o sam testament, najprościej byłoby, gdyby osoba, Jan Kowalski czy, czy pani Anna Kowalska, w jednym testamencie spisała swoją ostatnią wolę. W sposób jasny, klarowny napisała, co komu chciałaby, aby po niej przekazać. No ale jak wiemy,
Życie jest pełne niespodzianek.
dokładnie tak. I bardzo często zdarza się, że osoba, która już napisała jeden testament, no żyje jeszcze po tym pierwszym swoim testamencie, żyje jeszcze ładnych kilka lat i w tak zwanym międzyczasie pisze kolejnych kilkanaście czy dziesiąt testamentów, w którym roz, rozporządza swoim majątkiem na wypadek śmierci w coraz to inny sposób. Tu kogoś wydziedzicza, w kolejnym testamencie znowu kogoś obdarowuje, w kolejnym testamencie jeszcze inne osoby zostają, zostają obdarowane, a kto inny zostaje, zostaje wydziedziczony albo w ogóle pominięty. I w każdym kolejnym testamencie spadkodawca zdarza się, że nie anuluje poprzednich testamentów. No i czasami jest tak, że w momencie spadkobrania mamy do czynienia z kilkoma, kilkunastoma czy kilkudziesięcioma testamentami, które teoretycznie wszystkie pozostają ważne, ponieważ w tym ostatnim testamencie spadkodawca nie wskazał, że anuluje jakikolwiek poprzedni.
No, pokażemy krótko na przykładzie. Mieliśmy Rocha Kowalskiego i Marcjannę Kowalską. Zakładamy, że pan Roch Kowalski był człowiekiem sukcesu, żona go wspierała. Pan Roch Kowalski dorobił się znacznego majątku. Zdecydowali z żoną, że pod, jak już byli w starszym wieku, że udają się oboje do jednego notariusza tego samego dnia i pan Roch Kowalski przekazał w testamencie cały swój majątek pani Marcjannie Kowalskiej, a jeżeli Marcjanna umrze wcześniej, to swojej trójce dzieci. No i pani Marcjanna Kowalska sporządziła testament, z którego wynikało, że jeżeli umrze wcześniej niż mąż, to przekaże cały swój majątek mężowi, a jeżeli mąż umrze wcześniej, to po niej dziedziczą w częściach równych <clears throat> trójka dzieci. Dajmy na to najstarsza córka Gabriela, średni syn Adam i najmłodsza córka Rita. Przykładowe imienia. Pan Roch Kowalski zmarł, <clears throat> a więc cały majątek uzyskany z jego wielu lat owocnej pracy zarobkowej e, przypadł jego żonie, pani Marcjannie Kowalskiej. Wszystko proste, tak? W międzyczasie dzieci dorosły, Gabriela wyjechała do Ameryki Północnej, założyła tam własną rodzinę, ma tam dwójkę dzieci, z uwagi na odległość dość rzadko może przybywać w Polsce. Syn Adam Kowalski opuścił miasto rodzinne, zamieszkał o kilka godzin samochodem od tego miasta, ma własną rodzinę, ma własne dzieci. W pobliżu mamy została, ale nie w tym samym domu, została najmłodsza córka Rita z własną rodziną. Teraz musimy sobie chyba zdać sprawę z tego, że z uwagi na to wszystkie wydarzenia pani Marcjanna Kowalska nie jest pierwszej młodości. Jest osobą starszą, schorowaną, mającą kłopoty z chodzeniem z uwagi na kłopoty ze stawami, mającą kłopoty z kręgami kręgosłupa, e, mającą depresję, więc się leczącą psychiatrycznie i korzystającą z porad psychologa. E, No, są kłopoty zdrowotne, normalne w starszym wieku. Ponieważ dzieci mają własne rodziny, nawet te, które mieszkają w Polsce, w związku z tym nie mogą świadczyć usług opieki, opieki nad matką osobiście, a matka została w sporym domu jednorodzinnym, którego siłą rzeczy nie jest w stanie odsprzątać. W związku z tym dzieci wynajmowały opiekunki do mamy, wynajmowały, opłacały, finansowały to wszystko. No i cóż, ni stąd, ni zowąd, niespodziewanie dla wszystkich, pani Marcjanna Kowalska sporządziła testament notarialny, a jakże, w którym uznała, że jej córka Gabriela się nią nie opiekuje, w związku z tym wydziedzicza ją. Po czym sporządziła kolejny testament, tym razem pisemny, w którym wydziedzicza i syna Adama, bo się nią nie opiekuje, i córkę Ritę. Do końca dlaczego Ritę nie wiadomo, ale wydziedzicza, bo się nią nie opiekuje. I cały majątek, wszystkie pieniądze na kontach bankowych, no i dom, daruje aktualnej opiekunce Oksanie. No, za Buga. Ale na tym nie koniec. Oksana zostaje po pewnym czasie, rodzice o dzieci o tym nie wiedzą. Oksana zostaje zmieniona przez inną opiekunkę i znowu pani Marcjanna pisze kolejny testament, znowu w formie notarialnej i tym razem obdarza całym swoim majątkiem syna Adama i córkę Ritę. Ale i na tym nie koniec. <laughs> Mamy kolejną opiekunkę Katarzynę, która dostaje dom, ale pieniądze zostają przy dzieciach w kolejnym testamencie. No potem Katarzyna zostaje zastąpiona przez kuzynkę Małgosię. I znowu Małgosia dostaje w kolejnym testamencie dom, a dzieci pieniądze. No i na tym jakby koniec. Pani Marcjanna opuszcza nas. Zostaje ostatnia opiekunka, kuzynka Małgosia, córka Rita, syn Adam, no i daleko, daleko córka Gabriela.
I kilkanaście testamentów.
I kilkanaście testamentów, których część jest sporządzona przed notariuszem, a część jest sporządzona w zwykłej formie pisemnej. No, co teraz?
Co teraz?
No teraz nie zostaje nic innego, jak z wszystkimi testamentami razem
Pójść do sądu.
i ewentualnie i tymi spadkobiercami, którzy są na terenie Polski. Nie wiadomo, czy Oksana jest, czy jej nie ma, ale załóżmy, że też dalej gdzieś pracuje w Polsce, zjawić się przed sądem. I sąd musi zobaczyć, co z tym może zrobić. Tak? No, musi sąd stwierdzić, który testament jest najnowszy, czyli ostatni został sporządzony, na ile testamenty wcześniejsze są sprzeczne z tym najnowszym
Bo też żaden testament przez panią Marcjannę nie został anulowany przy napisaniu kolejnego.
kolejnego. Więc to, żeby było ciekawiej, prawda? Pani Marcjanna o tym tego nie wiedziała, a notariusz czy notariusze, u których sporządzała te testamenty, które są w formie notarialnej, nie udzielili tej stosownej porady prawnej, po prostu nie powiedzieli, że tak powinno być.
Tak jakby już nie było.
Zabawa, tak w cudzysłowie, dla prawników wspaniała, dla spadkobierców no niekoniecznie. No w każdym razie sąd dla sędziego, dla sędziego no dzień jak co dzień, no ale sprawa dość kłopotliwa. W każdym razie sędzia musi ustalić, który testament jest ostatnim. Teraz należy przyjąć, że sędzia powinien spróbować ustalić, jaka była rzeczywista wola pani Marcjanny sporządzającej ostatni testament. Prawda? No, wydaje się z tego, co Państwo w tej historyjce zobaczyli, że ta rzeczywista, bo ostatnia wola pani Marcjanny to jest tak, że kuzynka Małgorzata dostaje dom, Rita i Adam pieniądze, a Gabriela? A Gabriela może wystąpić ewentualnie albo o obalenie testamentu, albo o zachowek, bo została wydziedziczona, ale nie pozbawiona praw do spadku, o czym jeszcze w innym odcinku. A, ale czy to wszystkie historie na temat testamentu? No nie, nie wszystkie.
No, <laughs>
<laughs> Życie jest bardzo bogate.
no cóż, cóż możemy jeszcze Państwu ciekawego opowiedzieć? No, na przykład e, mamy historię pani, innej pani Kowalskiej, dajmy na to pani Zofii Kowalskiej, e, która e, była wdową, nie miała dzieci, rodzice jej nie żyli, nie miała rodzeństwa.
Innej pani Kowalskiej.
Opiekowała się nią kuzynka pani Elżbieta. E, no i pani Zofia sporządziła testament, w którym e, swoje mieszkanie e, i wszelkie środki finansowe, inne, inne przedmioty wartościowe zapisała właśnie tej pani Elżbiecie, swojej dalszej kuzynce, która się nią opiekowała. I cóż, pewnego dnia, pewnego dnia pani Zofia wyszła na spacer ze swoją troszkę młodszą sąsiadką. Na tym spacerze źle się poczuła, upadła. Sąsiadka wezwała pogotowie, lekarz pogotowia stwierdził, stwierdził zgon. Cóż takiego dalej się wydarzyło? Pani Elżbieta pochowała panią Zofię, swoją, swoją kuzynkę, i po jakimś czasie wystąpiła do sądu o stwierdzenie nabycia spadku po pani Zofii na podstawie tegoż testamentu notarialnego, który, który pani Zofia sporządziła na jej rzecz. Cóż takiego się okazało w międzyczasie, bo z pozoru wydawałoby się, że sprawa jest prosta. Otóż nagle, ni stąd, ni zowąd, do postępowania spadkowego przystąpił dalszy kuzyn tejże pani Elżbiety, Mikołaj, o którym pani Elżbieta wiedziała tyle, że istnieje, tyle, że jest, ale nie znała jego wcześniej miejsca, miejsca stałego zamieszkania. Ani ona, ani pani Zofia nie kontaktowały się z tym człowiekiem. A tutaj nagle okazało się, że tenże pan Mikołaj przystąpił do sprawy o stwierdzenie nabycia spadku z We wniosku o swój, o, ze, ze swoim przystąpieniem do sprawy e, napisał, że dwa tygodnie przed śmiercią e, zadzwoniła do niego pani Zofia Kowalska, e, która poprosiła go, aby przyjechał. Zadzwoniła, no to przyjechał. Zabrał ją do swojego mieszkania, w którym oprócz niego było, była jeszcze dwójka jego rodzeństwa, siostra Jadwiga i e, brat Michał. No i były trzy inne osoby. Kierowca, który, którego poprosił o pomoc przy przewiezieniu pani Zofii z jednego mieszkania do drugiego, aktualna opiekunka i żona drugiego kuzyna Michała. No i w obecności tych wszystkich osób pani Zofia Kowalska miała oświadczyć, że niniejszym odwołuje testament, który, który sporządziła na rzecz swojej kuzynki Małgorzaty, z uwagi na to, że ta rzekomo się nią nie opiekuje. Nie chce, aby pani, pani Elżbieta cokolwiek, cokolwiek po niej dziedziczyła. No i cały majątek w te, formie testamentu ustnego zapisuje tym swoim trzem e, dalszym kuzynom, tak? Czyli, e, czyli panu Mikołajowi, pani e, Jadwidze i panu Michałowi. Cóż dalej?
No. Pani Elżbieta, jak się łatwo domyśleć, była kompletnie zaskoczona, jakby ktoś jej tak przysłowiowym obuchem dał w głowę. Tak? Zupełnie poczuła się bezradna, więc jedyne, co mogła zrobić, to znaleźć prawnika, który potrafiłby sobie z taką, wydawałoby się, że nietypową, ale ja muszę powiedzieć, że niestety często spotykaną sprawą w sądach, choć niekoniecznie na ulicach, tak poradzić. No muszę tylko powiedzieć, że e, można sobie i z taką sprawą poradzić. Problem polega tylko na tym, że trzeba wykazać przed sądem, że zarówno owi dalsi kuzyni, jak i ich świadkowie kłamali.
O ile oczywiście kłamali.
O ile oczywiście kłamali, <laughs> no bo trzeba wykazać, że kłamali. Tak? Jeżeli się potrafi to przed sądem wykazać, no to wtedy sąd orzeka o spadkobraniu zgodnie z testamentem. No cóż, macie tu Państwo dwa różne przykłady, jak można obalić testament. W przypadku pani Gabrieli mowa była o tym, że może próbować obalić testament swojej mamy, w którym została wydziedziczona. Ale jak? No, po pierwsze, sam fakt sporządzenia takiej liczby testamentów świadczy o tym, że jest to zachowanie hmm, nietypowe, delikatnie mówiąc, prawda? Po drugie, jak Państwu powiedziałem, pani Marcjanna Kowalska leczyła się psychiatrycznie i uczęszczała do psychologa.
A samo leczenie psychiatryczne też świadczy o tym, że chyba miała problemy psychiczne, bo inaczej po co byłoby to leczenie? Czyli mamy tutaj e, przesłanki do tego, aby stwierdzić, że przynajmniej te testament, że przynajmniej część tych testamentów, a na pewno testamenty ustne, pisemne, przepraszam, no, były sporządzane w stanie niepełnej świadomości tego, czy pani Marcjanna wie, co czyni, o ile czyni. To jest jakby jedna procedura. Ale jeżeli mamy zwykłe testamenty pisemne, to możemy, i często się to spotyka, a w rzeczy samej, a w rzeczywistości, próbować obalić taki testament i jeszcze w inny sposób, poprzez badanie pisma, tak?
Tak, bo bardzo często zdarza się na salach sądowych e, sytuacja, w której jeden e, z potencjalnych spadkobierców, czy większa liczba spadkobierców, jeżeli e, obojętnie czy testament jest jeden, czy jest ich kilka, e, widząc, szczególnie jeżeli mamy do czynienia z testamentem odręcznym, widząc charakter pisma, którym ten testament został sporządzony, e, a znając osobę, która rzekomo taki testament sporządziła, mówią o tym, że no, wszystko fajnie, tak, tylko to nie jest pismo tej, tej osoby, która, tak, dokładnie tak, tej zmarłej osoby, która tutaj rozporządza swoim majątkiem, więc co teraz?
Tej zmarłej.
Więc wówczas zgłaszany jest wniosek o zbadanie takiego rękopisu przez biegłego z zakresu badania pisma ręcznego, który wypowie się na podstawie próbek pisma, tak, jeżeli mamy jakieś listy czy podpisy osoby zmarłej, czy ta konkretna osoba mogła sporządzić ten testament, tak? A jeżeli, jeżeli okaże się, że ten testament był faktycznie sporządzony przez taką osobę, a wiemy, tak jak tutaj w, na przykładzie pani Marcjanny Kowalskiej, że być może stan jej zdrowia e, tak, psychicznego e, nie do końca e, gwarantuje to, że była ona w świadomym, e, w stanie pozwalającym na świadome i e, racjonalne rozporządzenie swoimi prawami, tak?
Psychicznego.
No to tutaj też za pomocą e, dowodu z opinii biegłych lekarzy konkretnych specjalności można próbować wykazywać właśnie tenże stan zdrowia spadkodawcy.
Cóż, na tym kończymy opowieść o testamentach. Mamy nadzieję, że z grubsza, bardzo z grubsza przybliżyliśmy Państwu problemy z postępowaniem spadkowym opartym o testamenty i z możliwościami obalenia testamentów. Jeżeli Państwo macie do nas pytania, to prosimy o pisanie na adres mailowy, który ukazuje się na pasku na ekranie, albo telefon pod numer, który Państwo też mogliście zobaczyć. Dziękujemy pięknie. Do widzenia.
Do widzenia.